Rozdział ósmy, w którym Mieszko pierwszy walczy z prysznicem, dziadek Czerwonego skacze przez okna, Oskar znów żałuje, że nie rysuje czołgów, druh Jurek wymyśla parasoladę, a Czerwony dostaje order i prawie przestaje być harcerzem. Na szczęście tylko przez chwilę. Nazajutrz mama oznajmiła, że w sobotę wybierają się z tatą na imieniny do jej szefowej, więc dzieciaki będą mogły samodzielnie tropić Czerwonego. Kosmiczna Kaśka musiała wreszcie wyschnąć po ostatnich poprawkach malarskich, więc mama z wyraźnym żalem odpuściła sobie siedzenie przy sztalugach i wzięła się za prasowanie. Oskar przyniósł pamiętnik i spojrzał pytająco na tatę, który jednak pokręcił głową i pokazał na bolące gardło. W pracy dziwili się, że już we wrześniu złapałem anginę, zachrypiał. Przecież nie mogłem powiedzieć, że od kilku dni czytam na głos rękopis znaleziony w jakimś starym bębnie. Ale to takie romantyczne, zauważyła Oliwka. Koledzy by ci zazdrościli. Jakoś trudno mi to sobie wyobrazić. To ja poczytam, zaoferował się Oskar. A Mieszko pierwszy? Już prawie skończyłem. Święta Katarzyno Laserowa, zawołała mama, zerkając na dzieło syna. Skąd się tu wzięło stado krów? Tata i Oliwka podeszli i przyjrzeli się rysunkowi, który Oskar usiłował odebrać mamie. To są tury, słowiańskie zwierzęta. Wtedy żyły w Polsce i po tym można było poznać, że to tysiąc lat temu, bronił się chłopiec. I wszystkie Mieszko zaprosił na swój chrzest? Zainteresowała się Oliwka. A, znasz się na prasłowianach jak pieprz na kurze, odgryzł się Oskar. Hej, koniec tych awantur, przerwała im mama. Wystarczy już malowania, w razie czego powiesz, że stado jest ofiarą od księcia na klasztor. Do Muzeum Narodowego tego nie szykujesz. Do podręcznika na szczęście też nie. Nie moja wina, że tu się nic nie działo, tylko czołgi albo Mieszko, obraził się Oskar. Nieprawda, sprzeciwił się tata. Ja coś znalazłem. W Poznaniu postawiono pierwszy na świecie pomnik prysznica. Rodzina wlepiła w niego oczy. Oczywiście żartujesz, spytała mama.
Nie. Pan hrabia Raczyński, ten od słynnej biblioteki, ufundował ze sto pięćdziesiąt lat temu pomnik greckiej bogini zdrowia z napisem pamiątkowym, że to dla Wincentego Prysznica za wyleczenie go syna wodną kuracją z natrysków. Tak się składa, <clears throat> że ten prysznic wynalazł polewanie wodą przez sitko, które na jego cześć nazwano prysznicem. To co mam namalować? Jak hrabia odsłania pomnik, a syn siedzi w wannie z prysznicem? Zapytał zdezorientowany Oskar. No co ty, na ulicy kąpałby się? Zaśmiała się Oliwka. <laughs> Na pewno by się wstydził. Mama pokręciła głową. Jeśli on narysuje golasa w wannie i zaniesie to do szkoły, ty się będziesz tłumaczyć. Są tury, czy ich nie ma, zostaje Mieszko. Czy ktoś ten pamiętnik czyta? Ja nie czytam, wychrypiał tata, niezadowolony z braku entuzjazmu dla pomnikowego odkrycia. Ja czytam, burknął równie nadąsany Oskar, przeżywając brak zrozumienia dla prasłowiańskich turów. Piątek. Romek wczoraj nosił Julce tornister. Głupi jest. Ja bym tego nie zrobił dla żadnej dziewczyny. O, no dobra, może poza Julką. Chciałem się nawet wypisać z drużyny, ale dziś okazało się, że zaproszono nas na rajd jesienny na Dziewiczą Górę. Hurra! Jutro jedziemy na pierwszą wycieczkę. Wreszcie zostaniemy prawdziwymi harcerzami, a wycieczka ma się nazywać Parasolada. Pojedziemy pociągiem i to nie jest wycieczka, tylko rajd gwiaździsty. Co to jest rajd gwiaździsty? Zapytał Oskar. To taki rajd, <clears throat> na którego uczestnicy <clears throat> przybywają z różnych stron, tak jak promienie gwiazdy wychodzą ze środka, <clears throat> z jednego miejsca, wyjaśnił tata. Mm, super! I wygrywa ten pierwszy? Domyślił się Oskar. To zależy. Wygrywa drużyna, która <clears throat> przybędzie pierwsza, <clears throat> albo każda, która trafi na miejsce zbiórki. Przegrywa ten, kto zabłądzi. <clears throat> Ale <clears throat> mogą być różne zasady, odparł tata. Zróbmy sobie rajd gwiaździsty w niedzielę, zawołał Oskar i zaczął czytać dalej.
Dostaliśmy zadanie przygotować jedzenie, picie oraz program artystyczny na ognisko i dotrzeć na stację P K P Czerwonak. Wszyscy krzyczeli, co zabiorą i wymyślą, że aż druh Jurek nie mógł nas uciszyć. Ale taki rajd to naprawdę wdechowa rzecz. Przecież my prawie nigdzie nie wyjeżdżamy. Druh powiedział, że musimy się zorganizować. Każda dobra drużyna powinna się czymś specjalizować. Druhna Basia i druh Jurek kochają teatr, piosenki, poezję, więc będziemy drużyną artystyczną. Wtedy tacy, co nie umieją śpiewać i deklamować, zaczęli krzyczeć, żeby ich nie wyrzucać. Okazało się jednak, że mogą zostać, bo w gronie artystów każdy jest potrzebny. I, i złota rączka, i elektryk, i fotograf, i ten, co ładnie rysuje, i ktoś od ustawiania sceny. No więc wszyscy tu jesteśmy. W sumie dwadzieścia jeden osób. Sześciu chłopaków będzie technicznych. Zostało osiem dziewcząt i siedmiu chłopców. Pokłóciliśmy się, czy tworzymy dwa zastępy mieszane, czy dzielimy się na dziewczyny i chłopaków. I tak się stało. Szefem, czyli zastępowym naszego zastępu, wybrano Romka, a na zastępową dziewczyn Julkę. Chyba się jednak wypiszę z drużyny, bo to ja powinienem być zastępowym. To takie niesprawiedliwe. Oskar zamilkł dla odpoczynku. Ten Romek zaczyna być denerwujący, szepnął tata. Wszystko mu się udaje, a czerwonemu jakoś mniej. A co? Ty też byłeś takim czerwonym, któremu się nie udawało? Zakpiła mama. Powiedzmy, że rozumiem czerwonego, dodał tata i łyknął kawy z miodem. Myślę, że Romek był po prostu fajniejszy, powiedziała mama. A ja myślę, że druh zrobił go szefem, bo był sprytny. Zawsze największego chuligana mianuje się kimś ważnym i on od tego przestaje chuliganić, bo mu zależy na opinii, wypaliła znienacka Oliwka.
Rodzice wytrzeszczyli oczy. Dziecko, co, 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 co to za teorie? Wyjąkała mama. No co? Dziadek mi opowiadał, że sam był największym łobuzem w Sułowie, a jak go ksiądz zrobił szefem ministrantów, a nauczyciel przewodniczącym klasy, to się uspokoił, odparła Oliwka. Fakt, <clears throat> ojciec czasem to wspominał, przytaknął tata. Ale że ty to zapamiętałaś. Czytam dalej, zawołał Oskar. Wiemy, że czerwony jest w porządku, a Romek to łobuz. Ja kibicuję czerwonemu. A ja Julce, zawołała Oliwka. Mam nadzieję, że ona wybierze... Zawahała się. No, zaciekawiła się mama. Czerwonego. Och, aha, pokręciła głową mama. Czyli tylko ja jestem za Romkiem. Dobra, zobaczymy, kto ma rację. Niedziela. Dzisiaj byłem z dziadkiem na Starym Rynku, bo tam mieszka jego kolega z wojny. Odbieraliśmy od niego nowy przegub od koła syrenki, bo stary znowu nawalił. Gdy siedzieliśmy przy herbacie, to dziadek i ten pan Zygmunt wspominali, jak Poznań wyglądał po wojnie i jak się teraz zmienia. Nie byli zadowoleni, że wszędzie stawia się te prostokątne, nowoczesne budynki bez ozdób, z kwadratowymi oknami, bo obaj lubią pokręcone stare kamienice. I jeszcze powiedzieli, że nie pojmują, dlaczego nowoczesność musi być bezduszna. A ja nie rozumiem, jak nowoczesność może mieć duszę. Albo czy dom może mieć duszę? To pewnie była metafora. Metafora, poprawiła odruchowo Oliwka. Metafora, tak napisał. Albo się pomylił, <clears throat> albo nie wiedział, jak się to nazywa, potwierdził tata, zaglądając Oskarowi przez ramię. A w ogóle co to takiego ta metafora? Spytał Oskar. To samo, co na polskim przy omawianiu wierszy? Że coś jest czymś innym, niż zostało opisane? <clears throat> Mniej więcej tak, westchnął tata, mając nadzieję, że syn opanuje poprawną definicję metafory przed egzaminem szóstoklasisty.
I lubię te nowoczesne domy, dlatego że są nowoczesne. Ale nasz mały domek na Grunwaldzie też lubię. Z kolei babcia woli nowe bloki i wciąż narzeka, że nie żyje w jednym z nich. Sam już nie wiem, gdzie chciałbym mieszkać, bo u nas na Grunwaldzie jest fajnie. Tylko że w bloku nie trzeba nosić węgla z komórki i zawsze jest ciepła woda. Jak to węgla? To oni palili w piecu? Tak jak kiedyś dziadkowie w Sułowie? Tutaj? W mieście? Zdziwiła się Julka. Mówiłem wam, że okolica, w której mieszkał Czerwony, nawet dziś przypomina małe miasteczko. <clears throat> W latach siedemdziesiątych na pewno nie mieli jeszcze centralnego ogrzewania, odparł tata, a potem się rozkaszlał. Dziadek wspominał, jak spacerował po starym rynku z mamą, gdy była małą dziewczynką. Nad spalonymi sklepami widniały niemieckie napisy, a z domów naprzeciwko ratusza zostały same ściany. I kiedy słońce przeświecało przez otwory po oknach, to mama skakała po słonecznych kwadratach, jakby grała w klasy. Dziadek bawił się razem z nią wśród ruin. Trudno mi sobie wyobrazić tak bawiącą się mamę. Przecież teraz jest już dorosła. Oskar zamilkł. Widać było, że intensywnie myśli. Jak to same ściany? Spytał po chwili. Hmm, takie cienkie? Bez środka? Tata wyjaśnił, że po pożarach i bombardowaniach często zostawały tylko pojedyncze ściany domów. Ale Oskar wciąż nie mógł sobie tego wyobrazić. To mogli tak sobie skakać po słonecznych kwadratach? Przecież ta ściana mogła się na nich zawalić. Nie bali się? To musiało być strasznie dziwne, odezwała się cicho Oliwka. Wszędzie ruiny, a oni się bawili. Ja bym się chyba martwiła, że wszystko zniszczone. Wyjaśnijcie, jak to właściwie było. Rodzice jakoś nie kwapili się z odpowiedzią.
Wiesz, zaczęła po chwili zastanowienia mama, dzieci zawsze się bawią i szukają rozrywki, nawet w ruinach, tak jak mama Czerwonego. Myślę, że dla niej ten zrujnowany Poznań był placem zabaw, ponieważ innego nie miała. Ona rosła tu jako dziecko, a miasto rosło razem z nią. Tak jakby rodziło się zupełnie nowe miasto. Włączył się do rozmowy tata. Poznań rósł jak całkiem nowe miasto? Ciekawe, czy teraz też rośnie, czy tylko się starzeje? Myślała Oliwka. My jesteśmy w nim nowi, ale te wszystkie rozkopane ulice za chwilę będą nowe. Podobnie supermarkety. Trochę mieszkaliśmy w tych baśniowych Hogwartach, a teraz w kwadratowym bloku, który Poznań powinien być dla nas tym prawdziwym. Oskar w tym samym czasie rozważał, czy nie narysować nowego rysunku z dziewczynką skaczącą na starym rynku, tak jak mama Czerwonego. Po chwili stwierdził jednak, że to zbyt ryzykowne. Chłopaki na pewno by go wyśmiali. Ale wnet dostrzegł światełko nadziei. Posłuchajcie dalej, zawołał. Kolega dziadka wspominał, że zaraz po wojnie niedaleko starego rynku stało spalone radzieckie działo samobieżne. Kiedy do niego zajrzał, znalazł osmalony medal, a najlepsze, że postanowił mi go podarować. O, Romek zzielenieje z zazdrości. A może namaluję mamę Czerwonego, jak skacze po tych kwadratach. I to spalone działo zamiast Mieszka Pierwszego. Co wy na to? Zastanawiał się Oskar. Niezły pomysł, tylko czy to będzie obrazek z historii miasta? Czy wszyscy zrozumieją, o co chodzi? Powątpiewała mama. Oskar westchnął i przeczytał resztę wpisu. Poniedziałek. Dawno nie pisałem, a wydarzyło się tyle, że jej.
Więc najpierw na zbiórce druh Jurek powiedział, że jego pierwszą przyboczną jest druhna Basia. No i że przydałby się jeszcze jeden przyboczny. Stwierdził, że ja, chociaż mam dwanaście lat, czyli tyle co reszta drużyny, dobrze bym się do tej roli nadawał. Zarządził głosowanie i dostałem dziewiętnaście głosów. Sam na siebie nie głosowałem. No i pewnie Romek też nie, bo mi zazdrościł. Ale za to Julka mówi, że zawsze wiedziała, że powinienem być takim dodatkowym druhem. Julka jest bardzo mądra, a ja już nigdy nie pomyślę o odchodzeniu z drużyny. Za to wczoraj pojechaliśmy pociągiem na zlot gwiaździsty. Na miejscu mieliśmy zrobić drużynową ucztę pod nazwą Elegancja, Francja i przygotować numer artystyczny na ognisko. Druh z druhną wymyślili, żeby rajd nazwać Parasoladą. Każdy przyniósł na zbiórkę starą parasolkę i zaproponował, jak ją udekorować. Włożyliśmy kangury, a jak ktoś nie miał, to płaszcz z wojskowego prezentu. Na ognisko przygotowaliśmy refren piosenki Parasolki z inscenizacją. No i sami wymyśliliśmy nazwy dla naszych zastępów. Dziewczyny miały zastęp w las kotków, Romek zaproponował cyrkusów, a Paweł złote rączki. Pojechaliśmy pociągiem do Czerwonaka. Stamtąd maszerowaliśmy kilka kilometrów. Do Dziewiczej Góry szły trzy nasze zastępy z furkoczącymi na wietrze paporczykami. Po drodze na polanie zrobiliśmy próbę naszej piosenki. Przy akompaniamencie akordeonu śpiewaliśmy i tańczyliśmy. Było jak w leśnym teatrze. Gdy dotarliśmy na miejsce, wszędzie stało mnóstwo namiotów i kręciły się setki harcerzy. Na środku znajdował się maszt, a obok dwie prawdziwie żołnierskie kuchnie, wokół których krzątały się kuchciki w białych czapach. Każda drużyna otrzymała do dyspozycji dziesięcioosobowy namiot z dużym stołem do przygotowania posiłku. Jeszcze nigdy nie byłem w takim fajnym miejscu.
Nasza piosenka z roztańczonymi parasolkami okazała się przebojem. W tej konkurencji zdobyliśmy pierwsze miejsce. Rozpierała nas duma. Druh Jurek powiedział, że będziemy pracować, by zostać najlepszym harcerskim zespołem kabaretowym. Ciekawe, czy to się uda, czy tylko chciał nas pochwalić? Po występach przyszedł czas na bankiet. Julka i dziewczyny naprawdę się wykazały. Namiot zamienił się w restaurację kategorii S. Na stole zasłanym kolorowymi liśćmi pojawiły się fantazyjne kanapki. Aż szkoda było je jeść. Apetyty jednak zrobiły swoje. Ale udało się do końca utrzymać formułę elegancja Francja. Pałaszowaliśmy je wolno, rozkoszując się smakiem, bez mlaskania i z odgiętym do tyłu <laughs> małym palcem. Specjalnie patrzyłem, które kanapki robiła Julka i starałem się zjeść ich jak najwięcej. <laughs> Były najsmaczniejsze. Gdyby moja babcia to widziała, na pewno by nie uwierzyła. <laughs> Wracaliśmy do Poznania w znakomitych humorach, dumni z naszej drużyny. Teraz już wiem, że zaczyna się w moim życiu dziać coś ważnego. Z druhem Jurkiem i z druhną Basią nie będę się nigdy nudzić. Czy dobrze odgaduję, <clears throat> że właśnie dojrzewa w was <clears throat> myśl o wstąpieniu do harcerstwa? Spytał tata na widok twarzy dzieci. Jeszcze nie wiem, pokręciła głową Oliwka, ale bardzo spodobał mi się leśny teatr. A ja wciąż nie mogę sobie wyobrazić skakania po słonecznych kwadratach. Tato, myślisz, że kiedy Czerwony to pisał, ten czołg nadal tam stał? <clears throat> Sądzę, że zaraz po wojnie przetopiono go w hucie. Tata podrapał się po głowie. Ale pojedziemy tam w niedzielę. Dokąd? Na Stary Rynek? No w ogóle, do Poznania. Chciałbym zobaczyć pomnik prysznica, o którym wspominałeś, i miejsca, gdzie się miesza nowe ze starym. Synku, przecież już tam kiedyś byliśmy, zdziwiła się mama. Ale ja wtedy nie wiedziałem, na co patrzeć, odparł Oskar. Rodzice nic nie odpowiedzieli. Pomyśleli, że oni chyba też nie wiedzieli, na co patrzeć.
Z notatnika tropicieli pamiętnika. Złota rączka, tak się mówi o kimś, kto wszystko umie zrobić. Kangur, potoczne określenie kurtki wciąganej przez głowę bez guzików i suwaka z kieszenią na brzuchu. Restauracja kategorii S, tak nazywano kiedyś najlepsze restauracje.